No witam, witam w ten piękny dzionek. Jak widzicie, ścianka stoi, a my dzisiaj będziemy montować konstrukcję dalszą. Także konstrukcję już mamy przygotowaną. Słupy leżą. Śruby są wklejone. I myślę tak, że będziemy sobie chyba je montować ręcznie, bo one i tak są lekkie. No chyba że nas coś będzie bolało, to wtedy sobie użyjemy tego sprzętu. A tak jak na razie widzicie, musimy to zabudować, żeby dalej przystąpić do montażu dachu, ścianek działowych, ale w kolejności to konstrukcja, ścianki działowe tutaj przyjdą, no i później będziemy mogli sobie już zabudować to blachą konstrukcyjną, taką jak tutaj widzicie na tym. No co, ja długo się nie będę rozgadywał, więc zapraszam do oglądania materiału. Trochę będziecie widzieli tego w timelapsie i tak dalej. Zapraszam.
No i dobra, będziemy montować już tą górę. Słupy już są wstawione. A jest jedno takie pytanie, które widz zadał. Dlaczego nie skręcamy, cytuję, dlaczego nie skręcacie zakrętakiem nakrętek? Takie pytanie padło. A to dlatego, że słup jak jest montowany, uzbrajany w blachy i tak dalej, to jeżeli go się spawa, to wtedy blacha ona podchodzi troszkę jak łódeczka i wtedy jeżeli jak my skręcimy tym mototrekerem, wkrętarką udarową, to on wtedy nie jest w linii pionowej. I wtedy, jeżeli my montujemy taką belkę, jak tutaj jest, u góry, to i tak ja muszę przyjść tutaj i przykładowo rozkręcić tą nakrętkę tutaj, żeby słup poluźnić, żeby on pasował tutaj u góry w otwory. I to jest właśnie ta różnica, dlaczego my tutaj nie skręcamy od razu na stałe tych nakrętek. I to tylko tyle. Skręcamy to później, żeby było dla takiej jasności. Skręcamy to wszystko później na stałe, jak już mamy wszystko położone. Zresztą to zobaczycie, jak będę skręcał później wszystko na gotowca, żeby później nie było pytań, dlaczego my nie skręcamy. I to tylko tyle. Tylko tyle chciałem właśnie powiedzieć. Może ktoś jest tutaj na kanale u mnie z monterów, którzy może inaczej montują konstrukcje stalowe. Ale ja bynajmniej montuję tak i nigdy nie było problemów i nigdy nie ma problemów. Także to tyle, co chciałem powiedzieć. Zabieramy się do montażu belek, krzyżówek, łączników. Tu przychodzi następna beleczka, ona już się znajduje tam, a to już będziecie widzieli w trakcie, będę czasami się włączał i mówił. A część będziecie widzieli właśnie w timelapsie, jak my to montujemy, żeby was nie zanudzać Moją rozmową. No ale od czasu do czasu też muszę się wtrącić i powiedzieć coś kreatywnego, myślę. No i tylko tyle. Dobra, montujemy, bo nie ma czasu. No i widzicie, o czym ja mówię? Tutaj jeszcze nie skręcane są te nakrętki. Tak jak po całości. I patrzcie teraz. Widzicie to u góry? Teraz jeżeli ja poluźnię tą nakrętkę, to elegancko pasuje. Oczywiście słup jest wtedy w pionie. On nie jest w jakimś stopniu, bo to wszystko jest namierzane przez geodetę. Tutaj akurat na tej budowie. No tutaj akurat ten słup też będzie trzeba nakrętki poluźnić, żeby pasował u góry w ten. I to dlatego nie skręcamy tego wszystkiego na chama.
Aha. I tak, łączniki, łączniki. Montaż łączników. Ej, screw the stop.
I need.
To teraz następnie czwóreczka. Ona przychodzi na zewnątrz, no ale już jest źle wsadzona. Musi być w ten sposób.
You can put screw first.
No, no, you put screw first. Okay. No i tak to jest, ludziska. Ciepło jest. Utrzymuje się jakoś ta temperatura. I bardzo fajnie, że się utrzymuje tak temperatura. Have you more bolts?
No.
I must bring. No i dobra, jeden tutaj jest zamontowany. Jeszcze jeden nam został tam dalej. No ale to już później. Później beleczkę bierzemy się tutaj za środek.
No i dobra, moi kochani. Dzisiaj to będzie wszystko. Mamy poskładaną konstrukcję na tyle, ile nam potrzeba.